Nie, no przecież ustawiłem jedną emotkę na 5 sekund. Dlaczego jest tyle emotek? Siema widzowie. Widzowie, na dzisiejszej transmisji przewidywany jest, uwaga, Fortnite i oglądanie starych odcinków z PRAYKLIFA, jakieś Mati wybrał, bo tam ogólnie było z 1000 vlogów niepublicznych. Ale najpierw musimy podjąć bardzo ważną decyzję, widzowie. Które mikro zostaje? Czy słuchawkowe, czy może jednak to, które wam zaraz pokażę? Muszę przybliżyć. Jak mnie teraz słychać? Odwróć? Jest odwrócone. Ty teraz to w ogóle jest jak ze słuchawek. Ej! <laughs> Jest ze słuchawek. Faktycznie, dobra, czekajcie, nie było tego. Jak teraz słychać? Tego. Jak teraz słychać? Tego. Halo, raz, raz, raz. Dobrze. Halo, raz, raz, raz. A, dobra. Bo to musi być tu. Ale jeszcze trochę trzeba przyciszyć, bo jest przester. Jak mnie słychać? Trochę ciszej, żeby nie dotykał ci filtr. Jaki filtr? Filtr odsuń od Majka. A! W tą stronę, tak? Ale nie wiem, czy to coś da. Filtr dalej od ust. W tą stronę, tak? No to tak jak było. Film pod tytułem Co się dzieje jakiś z PRAYKLIFA. Zobaczymy, co to jest. Traktuję to jako challenge, bo nie mam pojęcia, co to będzie, a podobno same petardy. <laughs> Nie no.
Halo?
Nie no.
Mama?
Już nie mogę. <laughs> Dobra, widzowie, zostawmy to na później. <laughs> Nie, dobra, lecimy dalej. To challenge, muszę to obejrzeć.
Ale mama to nie mów do siebie, nie? Ale będziecie słuchać na live.
<laughs> Nie, on byle jakie filmy wysłał, losowe. Lecimy do następnego, co tu mamy? Tym razem 24 grudnia 2016 rok.
Lula Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko.
<laughs> Wow.
A
Nawet mam dyplom za śpiewanie. Drugie miejsce kiedyś zająłem. Porównanie. Piosenka z 2016 i piosenka z 2020. Porównajmy.
Szósty dzień tygodnia, świeca płonie jak pochodnia. Jest impreza, mister Pukcią, dobrych dymów tutaj doznasz.
Dzięki Oruski za Prima. Tutaj 2016
że Jezu.
i tam mieliście 2020. Co wygrywa? Jaki stąp na 2016. Dobra, nagrywam w takim razie kolendę.
To dla beki film. Nie na poważnie.
Siema, jestem Miłosz. Dzisiaj podejmę się próby zrobienia nocy w basenie 12 godzin, od godziny 21 do godziny 9. Byłem już trochę w basenie, ale zaraz pójdę do basenu znowu, żeby całą noc spędzić w nim. Także zapraszam do oglądania.
Dobra. Jak coś, to oszukałem, nie zrobiłem tej nocy. Nie, bym zrobił to, ale zakryli basen. No ta, dobra, sorry. Wow, ale fajny film, dobra, to jest ciekawe. Pierwszy na polskim YouTube Drake In My Feelings Challenge Compilation. To może być dosyć mocne. Myślałem, że... <laughs> Dobra, jest tu coś jeszcze? Nie, wystarczy. Ty, co jest? Co tu się dzieje? To na tym dorosła osoba jedzie i to jest plan filmowy, więc może. Ty, zaczepia go. Ty, nawet cenzura była chłopa. Ale kozacko wymyślone, żeby można było oglądać. 20 faktów o mnie. Dobra, może skipniemy to. Bo ja pamiętam te odcinki. Skipniemy? Jeden?
Nazywam się Miłosz. Gdy nagrywam filmy, to zawsze staram się, żeby wszystko było dobrze zrobione i żeby nie było w nim ani jednej wpadki. Urodziłem się 28 maja.
No i klasa!
Nie mam drugiego imienia. Na YouTubie od zawsze mam nick PRAYKLIF. Główne oceny, jakie dostaję w szkole, to czwórki i piątki, czasami jakaś tam trójka, nawet dwójka, ale to rzadko.
TF.
Na śniadanie często jem płatki z mlekiem.
Ja, 3 lata różnicy i taka zmiana.
Jestem z 2005, ale to rzadko.
<laughs> Czekajcie.
Wolę język polski od matematyki. Uwielbiam uprawiać sport.
O, to się nie zmieniło, bo na polskim nic nie trzeba robić.
Jeżeli chodzi o moje...
Jeden fakt o moim stanowisku komputerowym jest gówniane. Patrzcie. Patrzcie na te monitory, one mają 18,5 cala. Nawet nie są Full HD. Tutaj mamy taką podkładkę, o sama. Tu jest mikro, tu jest lampka. Nie no, gówniane jest to stanowisko. Jak u Japczana sobie pograłem chwilę, to niebo a ziemia, widzowie. Praca na konkurs plastelinowy moja. Sprzed 3 lat. <laughs> Wow. Widzowie, w ogóle ja się naprawdę starałem na tym. Z 3 godziny straciłem. Krzywe to jest.
Aż paznokcie bolą.
Dobra, gówniane to było.
Na szczytny cel.
Ja nad tym ile było roboty, a takie gówno mi wyszło. Pamiętam wtedy zawiodłem się. Chciałem zrobić tak, a wyszło takie coś. Jeszcze to się tak ciężko kleiło. Bez kitu, nie było chyba czarnej plasteliny, że szara tu jest wklejona. Kozacka praca! Powinna wygrać, proste. Mati wybrał same najgorsze i to takie naprawdę, że nawet nie są wcale śmieszne. Dlaczego, Mati, to zrobiłeś? Nie mogłeś jakichś ambitniejszych wybrać?
Dzisiaj odpakujemy paczkę. Z góry mówię, że prawdopodobnie jest to paczka od kamerzysty Przynajmniej tyle wiemy z...
Czemu to jest krzywe? Dobra, jednak nie oglądamy. Chodziło to o mój kamerzysta. O to mi chodziło. PS. Wow, ale piła.
Piłka za 1000 zł? To jest trzeba jakoś odczepić.
Dobra, kop tą piłę.
Czekajcie, tu jest coś.
Czemu tu są takie nudy?
Do piłki za 1000 zł ubezpieczę się lepiej, bo od razu mówię, że moje nogi są wyczulone na drogie piłki.
Nie mogę tego oglądać. Mati, wybrałeś... Dobra, no. Może dobrze wybrałeś. Wow. Wow. Dobra, następny odcinek.
Siema wszystkim, z tej strony PRAYKLIF. Dzisiaj jest ze mną zwariowany Marcin.
Siema, siema.
Gramy w Milionerów z właśnie Marcinem.
<laughs>
Także zostawcie dla niego łapeczkę w górę i suba.
Zwariowany Martin.
Grywatorzy.
Ciekawe.
Odpowiedź D. YouTuberzy.
Ciekawe co?
Odpowiedź D, youtuberzy, tak, jestem pewny, nie zmieniam zdania. Nie chcę.
Dobra, ja wiem. To jest widzowie 2005.
Jestem tego pewny.
No. Który film ma najwięcej łapek w górę na YouTube?
O cholera. Ciężkie pytanie.
O nie.
Adel.
Świetnie.
Dobra, to jest Wiz Khalifa.
Wiem.
Jak na moje. No i wiedziałem.
Także w tym momencie
Ty może zrobimy na Twitchu milionerów, Twitcherów tylko. Tylko na streamie. Dobry pomysł? Ze zwariowanym Marcinem?
to pytanie.
No nie wiem.
Jakie było?
Jest, dobra Mati, co ty narobiłeś? Same najgorsze rzeczy wybrał.
Fortnite to jest rak, a ja wciąż niego gram. Fortnite to jest rak, a widzowie go lubią. Fortnite to jest rak. Idę wszystkich drogą.
Dobra. Nie, no co to jest?
Fortnite to jest.
Koniec, <laughs> koniec. Specjal na 2000. Gwiazdka, niespodzianka, gwiazdka.
Cześć i czołem, bułka w rosole. A nie, to nie to przywitanko.
Dobra. Dzięki.
Robię karę. Dobra, więc
Dobra, to był zły pomysł.
3, 2, ale to jest głupi. To był głupi pomysł, który sam wymyśliłem.
Ta, to był głupi pomysł to oglądać. I sam to wymyśliłem.
1.
No i jajko rozbite, normalnie. Jajko rozbite.
Patrz, Eugeniusz, słuchawki.
<laughs> Nie! Ale to jest petarda, wow!
Patrz, Eugeniusz, słuchawki w Lewatanie se kupiłem za złoty 20. Chcesz posłuchać?
No to co to takie?
No wygłusza.
Ty? Ej!
Ej, oddawaj!
Ty fajne! Organy cymbale!
Oddawaj!
Kabelek też zabieram.
Ej, wiesz, gdzie ja byłem na wakacjach?
To... <laughs> Nie chcę tego puszczać, widzowie. Dobra.
A tak właściwie to ja... Głośno mów, bo ja mam pacanki. Tak właściwie to ja świnie miałem oprzątać. To ty jeszcze tą...
Ale gra aktorska.
Na pewno. Kurde, mi to był bał.
Ej, nie można tak. Przerwa, lekutka przerwa. Zobaczymy Marcina na TikToku. Oho, wszystko jest tak zaznaczone. A to nie powinno się pokazywać? Zapraszam na mojego TikToka. Tutaj są prawdziwe dymy. Zapraszam. Dajcie lajka. <laughs> Robię z siebie idiotę challenge. Pamiętam, bo pamiętam. I zobaczmy tu, co się dzieje.
Jak zamstujemy i nawalamy. Prawdziwy chłop.
<laughs> Od 2015 troll. You know help me.
Więc to jest początek trollowania. Patrz jaki uniki.
Czekaj.
Łodzia! Pum, pum, pum.
Dobra, widać wszystko.
Graczem w tej grze. Nikt mi nie dorówna. Patrzcie, jakie uniki sadzę. Normalnie challenger, no.
Dobra, nie mogę oglądać.
Please, report bot, please.
Ta, vlogi z Japczanem przecież widzowie, człowieku. Te filmy były dobre, ale co będzie jeszcze teraz, to już w ogóle będą bangiery, więc czekajcie, sam nie wiem dokładnie kiedy, ale będą fajne filmy. Dziękuję widzę za przegląd starych odcinków PRAYKLIFa, to nie byłem ja jak coś, to PRAYKLIF. Dobra widzę, to co? Fortnite'cik? No co? Chwilę pogram i wyłączę.
No tak, szkoła jutro przecież.
Zrobię wina i wyłączam. No nie wyłączę korków, no nie!
Powiedz, matmę poprawiłeś dzisiaj.
Co mam mi powiedzieć? Szybko, bo zaraz wyłączam to.
Poprawiłeś matmę
Czy lodówka się zepsuje, jak korki wyłączą.
Powiedz, że trójkę z
A, powiedz, że...
Trójkę z fizyki dostałem, dajcie gierkę zagrać!
No w sumie, no ta, no to...
Dlaczego się nic nie zmieniło? 2 lata temu było to samo, ja jestem już skazany.
Ej, mnie też już wołają.
Ja zaraz będę.
Idę.
Co jest? Co jest? Dobra, wydarłem się, zaraz mi wyłączą korki. Jakby widzę wyłączyli, przepraszam.
No i narobiłeś.
Przepraszam, że niestety takie warunki. Dziękuję za streama, gdyby mi wyłączyli.
Davida w pokoju nie ma, czemu?
No poszedł.
Co się dzieje?
Do rodziców.
No poszedł się wysikać.
O, słychać.
Oj, dobrze.
Kłopoty.
No i koniec.
No nic, chyba znowu trzeba na tydzień wyjechać.
No poczekaj, już idę. No, zaraz idę. Nie
Ryba też.
Kurwa, podobna sprawa widzę.
Podobna sytuacja.
Minutę mam.
Ja też mam
Minutę, nie zdążymy minutę.
Minutę, no to chuj. Po challenge'u.
Ja mam 3 minuty.
Bez wina.
Ryba ma 3 pogu.
No. Trzy razy będzie luźny.
Ryba lepiej
Jeszcze minutę.
Mam złotego auga.
Mi na SMS-ach już piszą, że mam być cicho.
To się cicho, kurwa, nie odzywa się.
No to cicho, <laughs> chocianie.
David, kurwa, gaś światło w słuchawkach, bo będzie przebijał przez drzwi.
Napierdalę całą
Kilofem zabiłem.
Kurwa, ryba, cicho siedź.
Sorry, sorry.
Kurwa, ja nie mam masy już.
Muszę ze dwu na chwilę.
Ej, kurwa.
Sorry, mikrofon.
Nie, proszę, wracaj. Kurwa. O,
Halo, jestem, jestem.
Napierdalaj.
Weź moją kartę, weź moją kartę, weź moją kartę.
Dam radę?
Kurwa.
Idź po kartę, na co ty patrzysz?
Słyszą mnie, bo nie mogę mówić, bo mnie usłyszą.
No, ale wskrześ nas, ty.
Ale tutaj już?
A gdzie?
Kurwa.
<laughs> Gdzie ty chcesz?
Padłeś tak samo jak Luki, kurwa.
No i koniec.
<laughs> 1 do 1. Likwiduje mnie lukisteve. Dawajcie, ready.
Co ci się stało z kamerką? Napraw.
Wszystko w porządku, widać dobrze. Halo, ja już nie mogę chyba.
Co nie możesz?
Ale ty miałeś 3 minuty, a David jednym, a David dalej jest.
Laścik.
Ale minęło 20.
<laughs> Nie przejmuj się. A, dźwięki.
Kurwa, nóż wyciągał.
Dobra.
Bo ja mam mikrofon w szklance. Bo ja mam mikrofon w
Xayoo zejdzie, Xayoo zejdzie.
O kurwa.
Ja mam mikro w szklance, muszę cicho mówić.
Wcale nie mów, kretynie.
Dawaj świecę przypierdol.
Cicho świeca, cicho świeca.
W szklance.
Mikro w szklance, żeby było ciszej.
O kurwa, światło zapalił.
O kurwa, nie David, odjebałeś syf.
Na palcach chodzi.
Nie o szafę, o ścianę, będzie mniej słychać.
No,
Szuka nam gierki, czy nie?
<laughs> Zajebał. Dobra, chuj. Koniec misji, misja nie udana.
Świeca bez równika była.
Chodź do lobby, bo on nie wyszuka.
Wow. Ja się czuję, jak mi ktoś w mózgu wiercił, ty.
Przestań, kurwa. Ostatni raz. Co on robi? Czekajcie, herbatę zalewam. Żeby mikrofon włożyć. A dobra, fu. Jesteś na full screenie. A chyba, że to nie jesteś ty w sumie, nie wiem, ciężko powiedzieć.
A podszklanisz coś?
Dobra, dobra. Małe są po drugiej stronie, kurwa, tutaj. Zaraz Davidkowi do pokoju wejdą, tak jasno to jest.
Cały skład.
Kurwa, napierdalam, ale nie mam maców.
Idą po mnie.
Ile maców? Strefa idzie. Komę.
Spokojnie, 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 spokojnie. Dobra, nie ma kompa na tydzień.
Ma zero, ma zero.
Żegnam, żegnam. No już wyłączam, zostaw.